Dolny róg, dwieście złotych, mamy piętnaście free gamesów i jeszcze dalej jedziemy. I te książki wypierdoli i możemy mieć dwadzieścia. Co? O, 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 kurwa, szmato ci wyjebał, kurwa, w łeb, ty szmato. O, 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 o. Mamy szansę się odrobić, kurwa, mamy wysoką szansę się odrobić. O, książka, dwadzieścia, dawaj. Jest! dwadzieścia! Co? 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 dwadzieścia free gamesów i dalej jedzie! Co? Co? O, o. trzydzieści? trzydzieści? Nie ma. Już myślałem, że trzydzieści free gamesów by było. dwadzieścia free gamesów. Jak się tam trafi chociaż raz dwie książki, to mamy w pizdu pieniędzy. A tu jest dwadzieścia zakręceń, chłopie, rozumiesz to? <coughs> Tu jest tysiąc złotych możliwe do wygrania. Już mamy dwieście dwa złote. Nigdy w życiu nie miałem piętnaście free gamesów. A tu mamy dwadzieścia! Nigdy piętnaście nie miałem. Zawsze na dziesięciu się kończyło. A tu jest dwadzieścia. Kurwa, jakby udało się trzydzieści, jakby udało się pięćdziesiąt free gamesów, to ja bym, kurwa, nie wiem. Dobra. Mamy dwadzieścia free gamesów. Już jest sto złotych wygranej. Kurwa, się zmęczyłem. Dobra, widzowie. Na dwadzieścia free gamesów musi by kurwa dać. Tylko raz dwie książki mamy, kurwa, w pizdu pieniędzy. Widzowie, odrabiamy pięćset złotych, błagam. Módlcie się, módlcie się, to jest najważniejsza chwila w życiu. Będziecie na szotach, będziecie na szotach, więc grzecznie tam na czacie. Kurwa. Jak to da, jak to da, chłopie. Już jest dobrze, mamy dwieście dwa. Jedziemy, widzowie, jedziemy, to jest ta chwila. Jest jedna książka, ale ona nic nie da dużo. Nie da nic nawet. Jest jedna tylko. Ona coś da. Da dyszkę. Dobrze, jedziemy dalej. Dwie książki co najmniej. Błagam. Jest jedna. Ona chyba nie da dużo. Cztery złote, kurwa. Trzymajcie kciuki. Dwie są, ale to nie da dużej wygranej, bo chujowo się ustawiły, wiecie? No, cztery złote, nieźle, kurwa. Cztery złote mi dało tej.
No, <laughs> to nieźle, kurwa. To nieźle, kurwa, dało, ty. No dobra, dwadzieścia złotych mamy, dobra, dwieście trzydzieści dziewięć mamy już. Dobra, zawsze coś, ale chujowo, na tyle free gamesów musi coś dać. Jest piętnaście jeszcze. piętnaście free gamesów, na razie jest pięć, no. Próbujemy. Próbujemy, widzowie. Jest jedna. Nie wiem, czy da. Coś ładnie. dwadzieścia dwa. Zawsze coś, zawsze coś, zawsze to powoli się odrabia. Zawsze to powoli lecimy. Już mamy dwieście sześćdziesiąt jeden złotych. trzynaście free gamesów, no musi coś dać. No taki bonus się nigdy nie trafia. Taki bonus jak mój to się trafia raz na milion. Bez kitu, kurwa, nie? Musi dać, chłopie. jedenaście jeszcze. Jezu, nie ma książek w ogóle. Jest jedna. Ile? Nie wiem ile. Mało. Mało. dwieście osiemdziesiąt osiem mamy. Cztery dychy chyba. Nie, yy, dwadzieścia osiem złotych chyba da. dwadzieścia siedem, sorry. dwadzieścia siedem złotych. Zawsze coś, ale no. Ważne, że pogramy jeszcze. To prawda, nie? No prawda, no wa- ważne, że pogramy jeszcze trochę. No ale no taki bonus się trafia raz na milion, no musi to dać. Ja chcę też być na plus. pięć złotych, kurwa. Widzowie, no Jezu, osiem free gamesów musi dać, błagam, no. Jedna jest tylko. Czemu nie zapierdoli czterech książek? Przecież to byłoby kurwa dwieście trzysta złotych, chłopie. Jezu, no wierzę, wierzę. Jezu, jest coś, da. trzysta czterdzieści jeden złotych mamy już. trzysta czterdzieści jeden złotych już mamy. Zobaczcie na lewy dolny róg, tam nalicza od razu. Coś dało, nie wiem ile, ale... Nie wiem ile, ale jest trzysta czterdzieści jeden. Powoli do góry. Coś jest, coś jest. Nie ma nic. Kurwa, sześć free gamesów. Jezu, na tyle zakręceń nie trafia, nie. Na tyle zakręceń, chłopie, nie trafia, kurwa, książek, czaisz? Ja pierdolę, no aż mi, kurwa, jest chujowo, nie? Teraz. Serio. Aż mi jest chujowo. Taki bonus, a tu... No nie wiem. trzysta osiemdziesiąt sześć. Mało. Mało, nie wiem ile to dało. dwadzieścia złotych albo trzydzieści. Kurwa. Na taki bonus zajebisty tak mało pieniędzy, chłopie. To jest dobrze, bo zawsze coś odrobiłem, ale chodzi o to, że... Chodzi o to, że na taki bonus dwadzieścia free spinów, chłopie, trafia się gówno tak naprawdę, nie? Pizda.